Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Kłania się Jacek Niedźwiecki. Dzisiaj naszym gościem jest pan Piotr Jastrzębski, kandydat na radnego Rady Miasta Olsztyna, lista numer 10, Komitet Wyborczy Wyborców Czesława Jerzego Małkowskiego, pozycja numer 1 w okręgu numer 4, ekonomista i z zamiłowania i z pasji też prawnik, ale ja proszę o kilka słów przedstawienia swojej osoby widzom naszym i wyborcom. Czym pan się zajmuje zawodowo, wykształcenie, właśnie doświadczenie zawodowe, stan rodzinny, takich kilka informacji, żeby mieszkańcy wiedzieli, z kim rozmawiamy.
Czyli takie tło. Dziękuję za to przedstawienie. Rzeczywiście, z wykształcenia jestem ekonomistą. Skończyłem też licencjat ze stosunków międzynarodowych, ale troszeczkę goniłem swoje przeznaczenie, w zasadzie ono mi uciekło, no i postanowiłem uzupełnić to, przed czym uciekłem, mając 19 lat, czyli uzupełniając studia prawnicze, które prawie już skończyłem. Prawo jest moją pasją, bo otacza nas wszędzie, a no też na poziomie Rady Miasta z tym prawem radni mają dużo do czynienia, powinni się orientować w tym systemie prawnym. Działam społecznie też w wielu organizacjach. Przez kilka lat byłem prezesem Ogólnopolskiego Zrzeszenia Przedszkoli Niepublicznych. Działam w sektorze edukacji niepublicznej. Razem z moją mamą prowadzimy przedszkole niepubliczne już kilkanaście lat. I może to jest takie troszeczkę paradoksalne, bo jako dziecko nienawidziłem chodzić do przedszkola. Zapierałem się nogami, rękoma, a to chyba z tego względu, że to były takie czasy, że dzieci nie mogły chodzić do tej samej placówki, w której uczyła mama. I dla mnie to było taką traumą, że mama idzie do swojego tego fajnego przedszkola, a ja muszę iść gdzieś indziej.
Mhm. A teraz jak to jest z tymi dzieciakami? Chętnie chodzą, czy...
Teraz jest tak trochę inaczej, że dzieci to płaczą w zasadzie, kiedy wychodzą z przedszkola, bo przedszkola jednak są dużo bardziej atrakcyjne niż były kiedyś.
Mhm. Coś o rodzinie pan powie, o zainteresowaniach?
Tak, jeżeli chodzi o taki klasyczny stan rodzinny, to nie posiadam dzieci ani żony. To jeszcze przede mną.
Czyli singiel.
No, można powiedzieć, że singiel, tak.
Mhm. Dobrze. Zainteresowania, pasje?
No, przede wszystkim sport. Kocham sport. Jestem biegaczem amatorem. Tutaj biegi długodystansowe. Mam na koncie kilka maratonów, ale takim moim koronnym dystansem jest półmaraton, a ostatnio dystans 5 km. Krótki, ale bardzo intensywny. Jak chyba każdy piłka nożna, każdy mężczyzna, ale też piłka siatkowa, sporty motoryzacyjne.
Pytanie zasadnicze i bardzo ważne. Dlaczego pan startuje w ogóle w wyborach? Jaka jest pana główna motywacja? No bo to jest ważne, myślę, dla wyborców.
Ja myślę, że Tutaj motywacja co do startu w wyborach, ona trochę wynika z moich zainteresowań współczesnym światem, Olsztynem. Jestem olsztynianinem z urodzenia, ale też z moich rozmów z mieszkańcami Olsztyna, którzy mówią: Piotr, masz taką wiedzę, powinieneś to spożytkować. Kiedy tak sobie myślałem w trakcie tej upływającej kadencji samorządu, mówię, rzeczywiście, to chyba jest ten czas, kiedy chciałbym spróbować swoich sił i wystartować do Rady Miasta po to, żeby działać właśnie na rzecz olsztynian.
Wiemy, że radni muszą patrzeć na Olsztyn całościowo, przez pryzmat całego miasta, a pan startuje z okręgu numer 4, czyli tam, gdzie są te duże osiedla olsztyńskie, Jaroty, Pieczewo, osiedle Generałów, Zacisze. Co tak naprawdę chce pan zrobić dla tych mieszkańców ze swojego okręgu? Co jest taką najważniejszą rzeczą?
Rzeczywiście na miasto powinniśmy spojrzeć globalnie, natomiast ten okręg czwarty jest o tyle specyficzny, że na najmniejszej powierzchni skupia się największa liczba mieszkańców, tak? To jest 50 tysięcy ludzi, jak nie więcej. <clears throat> I mamy takie, mówiąc o tych osiedlach, tak? Tych Jaroty, osiedle Generałów, Pieczewo czy Zacisze, że to są takie sypialnie. Ludzie w zasadzie to jest taki poranny potok, że wszyscy jadą do centrum miasta, do dzielnicy przemysłowej, do pracy i wracają. Żeby skorzystać z oferty miasta, podobnie są wycieczki, bo tam brakuje przede wszystkim takiego, nazwijmy to, centrum kultury, centrum życia, gdzie mieszkańcy mieliby takie swoje miejsce na spędzanie wolnego czasu, na rekreację, na rozrywkę. Dlatego rozmawiając w naszym komitecie o tym, co byśmy chcieli, co jest realne, to przede wszystkim takie rolkowisko, całoroczne rolkowisko, które będzie zadaszone, przede wszystkim boiska, bo brakuje tych boisk, one są przy szkołach, ale tego jest zdecydowanie za mało. Szkółki piłkarskie zgłaszają problemy, że te boiska są cały czas pozajmowane. Ratusz ogrodził się wysokim murem od mieszkańców. U nas ten dialog społeczny absolutnie nie istnieje, bądź istnieje w szczątkowy sposób. Konsultacje społeczne tak naprawdę są fikcją. Jeżeli prezydent i urzędnicy mieli wizję zrobienia czegoś, to oczywiście te konsultacje były pro forma po to, żeby były. I tutaj przykład ulicy Wilczyńskiego, którą w przyszłości czeka odpowiedź na pytanie, czy puszczać tam nitkę tramwajową, czy nie. Wielu mieszkańców, wiedząc, co się wydarzy, że droga dwupasmowa, czyli czteropasmowa, dwujezdniowa, zamieni się w drogę w którym w każdym kierunku będzie po jednej nitce, oni mówią, ojej, ale to zmniejszy drożność, tak? Tramwaj może jednak hałasować, przykład ulicy Kościuszki, czy my tego chcemy?
Mhm.
Moja siostra mieszka w Warszawie i jak przed inwestycją tramwaju na Wilanów mieszkańcy otrzymali informacje w skrzynkach pocztowych. Zostało przeprowadzone takie quasi-referendum, czy oni rzeczywiście chcą tego tramwaju. Dlaczego u nas tego nie można przeprowadzić?
Mhm.
Przecież to nie są jakieś wybitne działania, żeby zapytać mieszkańców ulicy Wilczyńskiego i okolic, czy oni rzeczywiście chcą zupełnej zmiany charakteru tej ulicy.
Mhm.
Pewnie pan redaktor też wie, że tramwaje są najdroższym środkiem transportu w Olsztynie, jeżeli chodzi o tak zwany wozokilometr.
Mhm.
Ponadto trzeba zbudować ogromną infrastrukturę do tego, więc też koszt budowy. Czy autobusy elektryczne? Być może, trzeba się zastanowić. W innych miastach funkcjonują na krańcówkach, czy nawet na przystankach, gdzie dłużej autobusy stoją, takie doki do ładowania tych autobusów.
Mhm.
Wprowadza się tak zwane bus trampasy, czyli takie buspasy w środku a la tramwaj, gdzie autobusy mają przyspieszony ruch. Czy budować tramwaje, czy nie, to na pewno zależy też od zewnętrznych źródeł finansowania. Miasto same w swoim budżecie nie jest w stanie sfinansować tramwajów.
Mhm.
Więc tutaj do tego należy podejść racjonalnie, zobaczyć, jakie są środki zewnętrzne, a jeśli chodzi o dofinansowanie do zakupu nowego taboru, jak najbardziej tak. Ja jestem na tak, gdyż jeżeli mamy zewnętrzne finansowanie, to należy z tego korzystać.
Mhm. Mhm.
Jeszcze jedno odnośnie przystanków, bo przy okazji budowy drugiej nitki tramwajowej, drugiego etapu rozbudowy tramwajów, znowu powstały nowoczesne, przeszklone wiaty przystankowe. Tylko nikt nie pomyślał o tym, że chcemy zielonego miasta. Dlaczego te przystanki nie zostały zaprojektowane z architektami krajobrazu? Dlaczego one nie są zielone, jak to się robi w miastach europejskich?
Mhm.
To zupełnie dałoby inny taki odbiór, tak, tych miejsc.
Odbiór i efekt estetyczny jakby też jakby zupełnie inny, prawda?
Tak, a w tym momencie to jest wszystko takie techniczne, to jest takie technopolis.
Mhm.
Owszem, jest to estetyczne dzisiaj, ale pytanie, jak to będzie wyglądać za 5 czy za 10 lat, bo my nie możemy patrzeć na miasto w perspektywie dziś, teraz i tutaj.
Mhm. A dlaczego ktoś miałby na pana zagłosować?
O, to jest dosyć trudne pytanie, ale trudne pytania są warte odpowiedzi. Myślę, że reprezentuję, pomimo uważam jeszcze dość młodego wieku, niemałe doświadczenie. Orientuję się w sprawach miasta, a patrząc na radnych obecnej kadencji, odnoszę takie wrażenie, że część z nich, jak nie duża część z nich, to tacy trochę bezradni. Bo oni to w zasadzie tego nie wiedzą, to odłożą na później, tutaj się będą wstydzili zapytać. Niechlubnie powiem, że też Z którymś z radnych rozmawiałem, tutaj nie ujawnię płci, i on mówi, ale jak to zrobić? Ja mówię, napisać interpelację. A jak to się robi? W obecnej kadencji, która jest rekordową 5,5 roku, 4 radnych nie złożyło żadnej interpelacji.
Mhm.
W ciągu 5,5 roku żadnego pytania prezydentowi nie zadało.
Mhm.
No to jest rzecz absolutnie niespotykana, że radni nie korzystają ze swojego podstawowego narzędzia.
Mhm.
Ja te narzędzia znam. Cały wachlarz. On jest zapisany i w ustawie, ale w innych aktach prawnych. Ponadto radny powinien być uchem mieszkańców, słuchać, rozmawiać z nimi i prezentować te ich pomysły na forum Rady Miasta. Co więcej, dla mnie niezrozumiałym jest to, że w statucie miasta zabrano głos nam, olsztynianom. Zwykły mieszkaniec Olsztyna nie ma prawa wystąpić na sesji Rady Miasta. Nie ma takiej możliwości. I znowu to jest ewenement w skali kraju.
Czyli rozumiem, że to będzie jedna z pierwszych spraw, którymi będziecie chcieli się zająć po...
Jest to pierwsza inicjatywa, do której chcę zbudować poparcie większości, żeby przegłosować zmianę w statucie miasta Olsztyna, żeby zwykły Kowalski, Nowak mógł wystąpić na forum Rady Miasta i powiedzieć o swojej sprawie, o swoim problemie.
Mhm. Mhm.
Kiedyś to było możliwe, natomiast nowy statut z 2018 roku tą prerogatywę mieszkańcom zabrał.
Mhm.
Nie wiem dlaczego, radni o to nie dopytali, po prostu ten statut funkcjonuje i tak jest.
Mhm.
Trzeba to zmienić. Radni w Olsztynie są dosyć zaawansowani wiekowo. Wziąłem 16 miast wojewódzkich plus Toruń i Gorzów Wielkopolski jako też powiedzmy miasta quasi-wojewódzkie, to 18 miast, 565 radnych, Excel, ja lubię statystyki, lubię tabelki, wpisałem to wszystko, no i rzeczywiście wyszło, że Olsztyn ma najstarszy średnio skład Rady Miasta ze wszystkich miast.
Mhm. Mhm.
To jest średnia wieku wynosi 60 lat. Na drugim biegunie jest Łódź. Średnia wieku radnych w Łodzi wynosi 45 lat. Jak się zaczynała kadencja, to w Łodzi to było 39 lat. Co więcej, radnych w Olsztynie mamy 25. Ja nikogo tutaj absolutnie nie dyskredytuję ze względu na wiek, ale nie ma znaczenia, natomiast 14 z obecnych radnych jest emerytami.
Wiek nie ma znaczenia tak naprawdę.
Jak sobie spojrzę na skład tych radnych, to tak naprawdę patrząc na niektóre osoby, co one przez tą 5,5-letnią kadencję wniosły do życia miasta. Bo jest wiele takich osób, które są po prostu radnymi, zawód radny. Tylko czy to jest radny, czy to jest...
To nie jest zawód, to nie jest zawód. Tutaj to jest bardziej misja, powołanie i jakieś takie zacięcie społecznikowskie.
No właśnie. No właśnie o tym, o czym pan mówi. Część z radnych odkleiła się od poziomu mieszkańców. Oni są po to, żeby chodzić na eventy, przecinać wstęgi, być na bankietach, a tak naprawdę to, po co są, zupełnie się rozeszło z rzeczywistością. Bo radny jest po to, żeby reprezentować interesy mieszkańców na forum Rady Miasta.
Mhm. A dlaczego pana zdaniem młodzi sportowcy, no, piłkarze, siatkarki, nawet był ostatnio też przykład w wieku takim 14, 15, 16 lat, no wyjeżdżają z Olsztyna, żeby rozwijać się w innych miastach, w innych środowiskach. Tutaj tej możliwości, nie wiem, chyba nie mają. No.
No taki sport, powiedzmy, młodzieżowy, idący w stronę sportu zawodowego, to jest istotne zagadnienie.
Mhm.
I w tej chwili mówimy o sporcie seniorskim, tak, i o najwyższej klasie rozgrywkowej. Mamy jedną drużynę, to jest AZS w piłce siatkowej.
Mhm.
Pamiętam, jak chodziłem do liceum, to tych sportów w najwyższej klasie rozgrywkowej mieliśmy kilka. To była i piłka nożna, to była koszykówka kobiet, to był tenis stołowy i można by jeszcze wymieniać. Pytanie, co poszło nie tak? Czy miasto powinno finansować sport zawodowy, czy tylko wspierać sport, powiedzmy, ten młodzieżowy, amatorski? Uważam, że i ten, i ten. Dlaczego? Ponieważ no, ten sport na najwyższym poziomie, czyli zawodowy, napędza młodzież, która chciałaby naśladować swoich idoli. Co więcej, jeszcze jeśli chodzi o potencjalne inwestycje w mieście, mamy w Polsce jeden tor kolarski w Pruszkowie kryty. Dlaczego nie pomyśleć o tym w Olsztynie?
A to powiem panu, że nie wiem, czy nie wyprzedzi Olsztyna Biskupiec, bo już ma mocno zaawansowany projekt toru kolarskiego. Tam też są jakieś takie tradycje właśnie związane z kolarstwem i wiem, że szukają, lobbują gdzieś w ministerstwie, żeby takie środki na tor kolarski załatwić. Także no, miejscowość dużo mniejsza jakby od Olsztyna, nie?
No właśnie, mniejsza miejscowość, a jest pomysł i przeradza się to w pewnego rodzaju już plan realizacji.
Mhm.
U nas, poza tymi wielkimi inwestycjami, tak, o których mówiliśmy, to była idea fix, a ten element społeczny, element użyteczności miasta dla olsztynian został zupełnie pominięty.
Mhm.